Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotuję sałatkę śledziową z filetów w occie. Można powiedzieć taki klasyk, no ale każdy robi to jakoś tam na swój sposób. Pokażę Wam, jak ja robię. Może Wy podzielicie się ze mną swoim doświadczeniem, swoimi przepisami, do czego zachęcam. Tak więc zacznijmy temat. Zacznę od, od ugotowania ziemniaków i ugotowania jajek. Ziemniaki gotuję w mundurkach. I za chwilę wracam. Składniki przygotowane i powoli można zacząć składać te klocki. Na razie odstawiam to na bok. Zacznę od pokrojenia śledzi. Takie płaty kroję w paski, powiedzmy, centymetrowe. Mm, śledzie w occie są fantastyczne. Same w sobie są przepyszne. I od razu przekładam do miski. I już kolejny. Śledzie pokrojone i kroję ziemniaki. Ziemniaki kroję w kostkę. Jak wiadomo, takie gotowane ziemniaki strasznie kleją się do noża. Może macie jakiś patent, żeby się nie kleiły, to napiszcie w komentarzach. I tutaj rozdrobnimy w idealną kosteczkę. W następnej kolejności kroję jajka. Z tym, że kroję same białka, żółtka odkładam na bok. Oczywiście one będą użyte, ale później. I jajka również kroję w kostkę. Cebulę czerwoną kroję w piórka. I tutaj po, pokro- po pokrojeniu możecie sobie sparzyć. Ja tego nie robię, ponieważ lubię wyrazistość tej sałatki. I przed wrzuceniem rozdrobnijmy ją w dłoniach. Do pokrojenia zostały dwa ogórki kiszone. I ogórki kroję w kostkę.
Składniki pokrojone i teraz ucieram żółtka. Dokładam gęstą śmietanę. Do tego majonez, musztarda, odrobina soli, tutaj według uznania, i odrobina pieprzu. No i teraz pozostaje to dobrze wymieszać. Składniki zalewam sosem, wymieszam i sałatkę wstawiam do lodówki na dwie trzy godziny do przegryzienia się. Zapewniam Was, że ta sałatka w smaku jest fantastyczna. Tak więc, kochani, ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Pozostaje mi życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. A ja za kilka godzin będę się zajadał.